Hej, witam was ponownie, sorry, że tak w środku walki, ale w końcu udało mi się jakoś doprowadzić tę walkę do takiego momentu, że mogę wygrać. No ogólnie taktyka była taka, że silny cios jest dupowaty na te upiory, gdyż w ogóle nie skutkowała walka silnym ciosem. Czy na każdego stwora zazwyczaj jest taki sposób. Tak to bywa w RPG-ach. Tych lepszych <laughs> oczywiście. O, bariera padła. Możemy iść dalej. Aha.
Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
Dobra, tutaj zajrzyjmy. Aha, jakiś upiór. Na serio upiorne miejsce. Nie ma co. Klimatyczna lokacja. Bardzo, bardzo.
Nie będę igrał z ogniem.
Przejdziemy? Tak, przejdziemy. Ej, ej, co nas trafiło? Chyba ogień. Chyba ogień. Czemu to wygląda trochę jak Prince of Persia? Tak, po belkach, po belce, z belki na belkę, <laughs> jak w Prince of Persji. Ale to tylko Wiedźmin, dlatego nie będziemy tak robić. Tylko zejdziemy sobie normalnie. Kurna, następne upiory. Fajnie. A nie, jeden tylko. <laughs> Dobrze. Podstawa walki z upiorami: nie dać im zadać ciosu. Trzeba postarać się. Aj, no i zadali. Tak, gdybyśmy nie mieli srebrnego miecza, to byłaby dupa, a nie walka. <laughs> Czyli w dobrym momencie załatwiliśmy sobie ten srebrny miecz. Szczególnie, że miałem chętkę na tego questa. Zresztą Wiedźmin bez srebrnego miecza to już nie to samo. Co nie, Geralt? <laughs> O, akta szpitala. Zobaczmy. Czy to można przeczytać w ogóle? Kobieta wskazuje silne objawy schizofrenii, chroniąc jej urodę, zdecydowała się zrezygnować z terapii rozpaloną obręczą, obstając tylko przy ziołach zwiększonej dawce. Ze względu na ataki agresji nakazałem skuć pacjentkę łańcuchami. Malunki, które wykonuje na ścianach do analizy. Dobra, chyba ten odcinek pójdzie na dwie części. Znaczy na dwa odcinki. Dlatego, że chciałbym to skończyć, jak zakończymy Tego questa, a raczej przejście tego domu dla obłąkanych. No, teraz to się zgubiłem. Pozwólcie, że zajrzę na mapę. A nie, dobrze idę. <laughs> Okej. Same upiory, kurna.
Zasługują na cierpienie!
A nikt nie zasługuje chyba aż na takie cierpienie. Cierpienie po życiu.
Ruszę się, pełznie do mnie.
Ależ upiornie. Normalnie ciarki przychodzą. O, jakiś człowiek, żywy.
Zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy. Może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Czyli mamy znaleźć medykamenty. Środki uspokajające, okej. Środków uspokajających w domu wariatów to chyba powinno być sporo.
Zetrzeć do kości, do kamienia! To moja nieważne, zetrzeć!
Chyba że strawi ogień, jak mówi Geralt. Orange Love, sukno. To nie to, na pewno. Nie, tu jest ten.
Cokolwiek się wydarzyło, zrobiło wrażenie nawet na obłąkanych.
Właśnie ciekawe, co się wydarzyło. Nie, tu nic. Może tu? Nie.
Nieważne, zetrzeć!
Podam znowu oni. Szczerze, bardziej mnie ciarki przychodzą niż podczas przechodzenia metra. Takie bardzo klimatyczne miejsce. Może wolę po prostu takie klimaty. A na serio? Jeżeli miałbym porównywać. Ale co tu porównywać? To jest Terk. To jest fantastyka, a tam jest... Tam jest postapokaliptyczne. Nie wiem, po co nam kłody drewna, ale... Chyba to jest jakiś składnik czegoś, więc weźmiemy.
Daj leki.
Nie, nic ciekawego. Nie wiem, gdzie są te leki. Szczerze nie wiem. Wszystko przeszukuję, a nie mogę znaleźć. Da się w ogóle tędy przejść? Raczej nie będę próbował. O, tu jest coś. Świetnie. Ej, ej. Nie spodziewałem się go.
Nigdy się nie nauczy.
Au, wow, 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 wow. O. Dobra, nie ma co. Lepiej my jego niż on mnie. Olać. Pełna ofensywa. Taka moja dewiza. Ej, dupa. <laughs> Z mojej pełnej ofensywy. Ech. Ale chociaż wiemy mniej więcej, gdzie są leki. Ale też wiemy, gdzie ich nie ma. To też jest ważne. A koniec fizjologowania. Kto mówi Ferdek Kepski. Czekajcie, ja muszę się przygotować. Oczywiście miecz srebrny. Ach, pięknie. Idź w ogień. Płoń, upiorze. Dobra. <laughs> Zapomniałem, że to upiór. Ej! Teraz my byśmy spłonęli. A, płoniemy. <laughs> Zresztą i tak płoniemy. Fuck. Dobrze, udało się. Tutaj powinny być chyba medykamenty. Albo coś przydatnego. To ostatnie miejsce, które nie sprawdzaliśmy. Czy ostatnie dwa miejsca, bo jeszcze to ta lokacja. Nowy poziom. Yo, zajebiście. Zobaczmy. Dobra, weźmy parowanie. Yo, odblokowaliśmy resztę dróg rozwoju. Drzewka. Jest, git. Czyli 6 punktów ładowanych w trening. Odblokowuję te. I od razu mówię, że jestem bardziej zdecydowany iść w szermierkę. No. Ale to jeszcze zobaczymy. Czy tak całkiem pójdę w szermierkę? Oczywiście tak całkowicie.
Karta choroby pacjenta. Pacjent uporczliwie snuje urojenia, podtrzymuje, że został porwany przez dziki gon. <laughs> Snuje fantazję o świecie, w którym doszło do masowego ludobójstwa i w którym po grobach ludzi spaceruje jednorożce. <laughs> Lol. Innym razem fantazje dotyczą pysznych elfich ogrodów. Pysznych. <laughs> Bo pacjent utrzymuje ponadto, że gdy rok temu wyrwał się z niewoli gonu i wrócił w naszym świecie, minęło tak wiele lat, że oglądał groby swoich dzieci. Lol. Ale świr. Dobra, to są pierdoły. Takie tylko dla ciekawostek.
Zbliżaj się!
Lekarstwo dla Grindleya. Zajebiście. Nawet nazwali to. <laughs> Takie głupkoodporna nazwa. Normalnie.
Idź stąd! Co się dzieje?
Ale to tylko gra.
Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. Mi całą historię.
Historię.
Zawsze jest jakaś historia.
Okej, sorry, że przez chwilę nie było dźwięku znowu.
Mów.
Miałem gościa. <laughs> Ale chociaż napisy są, to mogliście poczytać.
Byliśmy edirńskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów. Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób. W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przesłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie. Może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów.
Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i czynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
O. Szukaj upiora Nilfgaardczyka. Mhm. Już znaleźliśmy. <laughs> Tylko nam ciągle ucieka.
Zostaw mnie!
O, widzę, że uciekł. No dobrze, nie będzie nam przeszkadzać. Esencja śmieci. O! Trofeum z upiora. Mutagen sił. Świetnie, coraz lepsze przedmioty znajdujemy. Jestem pewien, że nam się to przyda. Żebym wiedział, gdzie będą jakieś ciężkie walki, to bym od razu eliksiry wypił, ale jako że gram na ślepo.
Przewiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
Ale brzydal.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
To jest jakiś pokojowy sposób? Mhm. Dobra, czyli będziemy chyba musieli tu wrócić potem. Ja tak zgaduję tylko. Jak zgaduję dobrze, to dobrze. <laughs> Jak nie, to będę zaskoczony. <laughs> Tyle. To są w ogóle jakieś butelki, mieszki z czymś, ale chyba nadpalone za bardzo.
Stąd. Tak bardzo boli. Błagam, pomóż.
Dobra, chodź. Ruszamy.
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
O, od razu przeszliśmy na górę, jak słyszę.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Oj, opierne rzeczy. <laughs> Upiorne.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
<laughs> Ojej, taki wybór. Dobra, będę wredny raz. <laughs> Jestem bardziej ciekawy, co daje ta pierwsza odpowiedź. Znaczy wiem co, ale domyślam się, ale zobaczmy. Będę wredny. Choć raz w tej grze.
Chodźcie, pokażę wam coś.
Choć raz w tej grze. Będę zły.
Pamiętacie mnie? Łapiduchu! Pamiętasz, jak rozrywano mnie kawałek po kawałku? Pamiętacie, coście zrobili z ludźmi z tego domu?
Oni nie są też tacy super dobrzy, więc to nie jest takie źle.
Oszukałeś nas!
Zbrodnia zostanie ukarana. Zostawiam cię z nimi.
Ha, ha, ha. No to ich wyruchałem.
Nie będziesz mi już do niczego potrzebny.
<laughs> Znaczy, nie dosłownie.
Czas rozpocząć ucztę, chłopcy.
Ej, no dajcie popatrzeć. <laughs> O, spłynęli. Ciekawe. No i zakończyliśmy zadanie. Tylko się stąd wydostajmy i zakończymy ten odcinek. Jak mówiłem, zapewne podzielę to na dwie części. Bo ten czwarty odcinek to wrzucałem chyba ze ponad 3 godziny. Mimo niezłego neta, jaki posiadam. Czekajcie, ja się zgubiłem. Szukam drugiego wyjścia. Dobra. No to szukamy. Czekajcie, tam się jakoś na górę wchodziło. Teraz nie wiem, jak tam wejść na górę. Co tu było? Coś tu było. Nie, tędy nie. Może jest jakieś inne przejście?
A kurna, tam jakoś schodziłem na dół tamtędy. A teraz nie mogę wejść na górę. O, jest przejście. Tędy na pewno nie schodziłem, ale kij. Kij wam żyć. Znaczy nie wam widzą, <laughs> tylko twórcom. Tędy nie. Szukamy, szukamy. A kto szuka, ten znajdzie. No to wchodziliśmy. A, dobra. Jeszcze raz. Nie, nie to. Kurde, sorry. Dobrze. Idziemy. Nie. Chyba nie, dobrze. <laughs> A, dobra. Wyszliśmy na powierzchnię. Dobra, to by było na tyle. Nie wiem, czy to będzie jeden odcinek, czy dwa. A tak czy tak, na razie kończymy nagrywanie. Tym miłym akcentem zakończenia tego zadania. W co następnym odcinku? Chyba weźmiemy sobie za główny quest. Bo coś innego. Dobra. Save. I dziękuję za oglądanie. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie. A ja was zapraszam do kolejnego odcinka. Żegnam was ja, Geralt. Na razie.